Dzień dobry, witam Państwa serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj dalej zajmuję się aspektami związanymi z tematem zarządzania ugrupowaniami kapitałowymi. Chciałam powiedzieć kilka słów o holdingu jako przykładzie ugrupowania kapitałowego. Holding można zdefiniować jako strukturę organizacyjną, która grupuje różne prawnie samodzielne podmioty gospodarcze w mniej lub bardziej wyraźny sposób powiązane ze sobą i w holdingu jeden z podmiotów ma pozycję dominującą i podporządkowuje sobie pozostałe. Podległość podmiotów mo- wynikać może przykładowo z posiadania przez jedną ze spółek, czyli spółkę nadrzędną, matkę dominującą, zwaną też kontrolującą, naczelną, odpowiednio znacznej części majątku innej spółki lub spółek, czyli spółek córek, zwanych też podporządkowanymi, zależnymi, kontrolowanymi. Spółce nadrzędnej przypadają zwykle strategiczne funkcje zarządzania, takie jak na przykład przygotowanie planu strategicznego dla spółek podporządkowanych i kontrola ich działalności i zarządzanie akcjami i, czy też udziałami spółek podporządkowanych. Spółki zależne, spółki córki z kolei koncentrują się na operatywnych funkcjach zarządzania oraz na działalności produkcyjnej lub usługowej, do jakiej są powołane. Utworzenie struktury holdingowej służy realizacji wspólnych celów gospodarczych w oparciu o powiązania łączące podmioty wchodzące w skład grupy holdingowej. Jakie są przyczyny powstawania holdingów? Otóż głównymi przyczynami tworzenia holdingów jest dążenie do poprawy skuteczności kierowania zasobi-, zasobami ludzkimi. Holdingi tworzy się też w celu zwiększenia efektywności zarządzania zasobami finansowo-rzeczowymi. Holdingi tworzy się również w celu dywersyfikacji ryzyka gospodarczego dzięki zróżnicowaniu oferowanych asortymentów oraz rynków odbiorców i dostawców. Holdingi tworzy się również po to, by skutecznie delegować władzę i właściwie różnicować szczebel, szczebel decyzyjny. Holdingi tworzy się również w celu zmniejszenia kosztów pozyskiwania funduszy zewnętrznych na finansowanie działalności operacyjnej i inwestycyjnej przez system wewnętrznych zasileń kredytowych. Holdingi tworzone są również w celu zmniejszenia kosztów wytwarzania produkowanych dóbr i świadczonych usług dzięki stosowaniu na przykład systemu wewnętrznych cen transferowych.
Holdingi tworzy się również po to, by zdobyć nieujmowane w sprawozdaniach finansowych aktywa w postaci zasobów tkwiących w ludzkich możliwościach, w wiedzy ludzi, w doświadczeniu ludzi, w rutynie, w kontaktach personalnych. Holdingi tworzy się również w celu pozyskiwania nowych grup klientów lub rozszerzenia dotychczasowego grona klientów. I holdingi tworzy się też w celu zdobycia nowych technologii, które mogą być chronione patentami, tajemnicą produkcji. Jak funkcjonuje struktura holdingowa? Otóż holding jest instytucją formalną, to znaczy zarówno spółka nadrzędna, spółka matka, jak i spółki podporządkowane córki są odrębnymi podmiotami prawnymi, między którymi występują powiązania głównie kapitałowe, czasem również personalne, ponieważ personalne w zasadzie też, ponieważ no, rola zarządzająca jest tutaj w domenie spółki matki. Istota powiązań i stosunków między elementami holdingu ma charakter kapitałowo-własnościowy i kojarzy się z własnością prywatną. Odróżnia to struktury holdingowe od form administracyjnego zarządzania i kontroli, gdzie uprawnienia te mają źródła w decyzjach formalnych, na przykład zrzeszeń czy też związków branżowych. W holdingu spółka matka lub znaczna jej część zajmuje się w sposób aktywny tworzeniem bądź przejmowaniem, a następnie zarządzaniem i kontrolowaniem innych podmiotów. Tak więc powstają wyspecjalizowane komórki organizacyjne, które zajmują się wyszukiwaniem nowych spółek podporządkowanych, nadających się do wykupienia lub połączenia ze spółką nadrzędną. Części składowe holdingu mają odrębny status prawny, a zatem z formalnego punktu widzenia są samodzielnymi podmiotami. To już podkreślałam, jak opisywałam ugrupowanie kapitałowe, że ugrupowania kapitałowe, w tym holding, łączą wyłącznie więzi zależności kapitałowe, a prawny status spółki wchodzące w skład ugrupowań kapitałowych, holdingów, mają odrębny od pozostałych spółek. Każda jest odrębna prawnie spółka. Można rozróżnić wiele rodzajów holdingów, na przykład stosując kryterium branżowo-obszarowe można wyróżnić takie typy holdingów jak horyzontalny, poziomy branżowy, obejmujący podmioty prowadzące działalność w tej samej dziedzinie, Celem tego holdingu jest stworzenie silnej konkurencji w określonej branży. Stosując kryterium branżowo-obszarowe, można wyróżnić holding wertykalny, pionowy, kooperacyjny, grupujący jednostki z jednej branży lub gałęzi przemysłu, będących na różnych etapach procesu wytwarzania. Na przykład można tutaj jako przykład podać rafinerię i podmioty prowadzące stacje benzynowe, jako taki holding. I stosując kryterium branżowo-obszarowe, można wyróżnić też holdingi diagonalne, obejmujące podmioty należące do różnych gałęzi i branży gospodarki, na przykład banki oraz firmy ubezpieczeniowe. W oparciu o kryterium podmiotowe i przedmiotowe wyróżnia się holdingi podmiotowe, które odnoszą się do formy prawnej i statusu jednostek wchodzących w skład holdingu. Są to holding podmiotowo jednolity, właściwy, czysty, monolityczny. Składa się wyłącznie z podmiotów gospodarczych o tej samej formie organizacyjno-prawnej, na przykład spółek akcyjnych, spółek z ograniczoną odpowiedzialnością oraz innych jednostek. A holding mieszany, podmiotowy, zgrupowani są w nim uczestnicy pochodzący z działalności o różnych formach organizacyjno-prawnych, na przykład przedsiębiorstwa, banki, spółdzielnie i fundacje. A holdingi przedmiotowe, kryterium przedmiotowe, określa cechy relacji pomiędzy jednostkami. Istotny jest rodzaj działalności jednostki dominującej. I tutaj można wyróżnić holdingi przedmiotowo jednolity, gdzie rola jednostki dominującej ogranicza się do uczestnictwa w innych jednostkach lub jednoczesnego rozwoju aktywności tradycyjnej o charakterze ubocznym, jednak jej dochody nie przewyższają dochodów wynikających z udziału w jednostkach zależnych. I holding mieszany, przedmiotowy, gdzie jednostka dominująca, spółka matka, oprócz działalności holdingowej prowadzi równolegle działalność tradycyjną, na przykład produkcję, handel, czyli swoją własną działalność. Ze względu na kryterium uwzględniające charakter stosunku podległości między jednostkami, można wyróżnić holding jawny, charakteryzuje się posiadaniem przez spółkę matkę ponad połowy kapitału akcyjnego lub udziałów w ich nominalnej wartości. I ukryty występuje, gdy do spółki podporządkowanej należą akcje lub udziały innej spółki wchodzącej w skład danego holdingu, czyniąc ją zależną od siebie. A biorąc pod uwagę kryterium terytorialnego zasięgu struktury holdingowej, można wyróżnić holding krajowy, w którym podmiot kontrolujący ma swą siedzibę w określonym kraju, nabywa udziały lub akcje w innych firmach funkcjonujących jedynie na obszarze kraju, gdzie ma siedzibę podmiot dominujący. Zagraniczny utworzony jest przez podmiot krajowy, ale obejmuje zagraniczne jednostki kontrolowane i funkcjonuje, i funkcjonuje poza granicami danego kraju.
I międzynarodowy tworzony jest z reguły przez duże podmioty prawno-gospodarcze, przeważają w nim spółki akcyjne, dysponujące z reguły dużym potencjałem gospodarczym, przedsiębiorstwa jednopodmiotowe oraz silne finansowo banki rozwijające działalność międzynarodową. Liczba uczestników holdingu międzynarodowego musi sięgać co najmniej trzech podmiotów, więc zaangażowane muszą być także co najmniej trzy kraje w ten holding międzynarodowy. Ważnym jest również holding taki w znaczeniu finansowym, gdzie w holdingu finansowym spółka matka pełni funkcje związane z zarządzaniem i finansowaniem. Inwestuje w spółki córki, spółka matka, i oczekuje najwyższej możliwej stopy zwrotu od kapitału zaangażowanego w spółki córki. Spółka matka traktuje spółki córki jako inwestycje finansowe w holdingu finansowym i gdy spółki córki nie przynoszą zysku, to spółka matka wymienia władzę w tych spółkach córkach, radę nadzorczą, nadzorczą i zarząd i stawia zadania osiągnięcie zadowalających wskaźników finansowych. Gdy to nie zostanie osiągnięte, to spółka matka wyciąga kapitał, sprzedaje spółki córki i inwestuje gdzie indziej. Jest to, ta, ten holding finansowy charakteryzuje się bardzo niskim stopniem trwałości grupy kapitałowej. Niska trwałość uczestnictwa spółek córek w grupie kapitałowej. Łatwo niektóre spółki można z tej grupy wykluczyć, łatwo niektóre można do niej zaangażować, do, do tego takiego holdingu. A cechy właściwe holdingów zarządzających to spółka matka pełni funkcję, oddziałuje na spółki córki, zarządzania całą grupą i usługowe na rzecz spółek córek. Skład grupy kapitałowej, ugrupowania kapitałowego kształtowany świadomie, to znaczy świadomy jest skład i, i osobowość spółek córek. Spółka matka tworzy portfel produktów i dobiera spółki córki do realizacji celów. Holdingi zarządzające są bardzo trwałe, bo spółki córki mają tworzyć przemyślany portfel produktów i wtedy osiągać dzięki temu zyski. Spółka matka w holdingach zarządzających pomaga spółce córce w sprawach operacyjnych i we wszystkich innych sprawach. Spółka matka w holdingu pomaga spółce córce w tworzeniu również strategii, więc spółka matka tutaj w tym holdingu zarządzającym jest jak, tak jakby opiekunem spółek córek. Takie dwa rodzaje holdingów również można tutaj wyróżnić. A jakie są Zalety holdingów, głównymi zaletami są holdingu są takie, że spółki lub przedsiębiorstwa wchodzące w skład holdingu posiadają własną osobowość prawną i z tego tytułu w razie upadku jednego z podmiotów wchodzącego w skład holdingu pozostałe narażają się tylko na ewentualną stratę należności wynikającej z prowadzącej współpracy gospodarczej i posiadanych udziałów kapitałowych, a nie ciąży na nich konieczność na przykład pokrywania zobowiązań upadającego podmiotu, czyli są jakby tutaj bezpieczne. Zaletami holdingu jest również możliwość prowadzenia skonsolidowanego zarządzania, co umożliwia sformułowanie celów strategicznych dla polepszenia efektywności działania każdego z uczestników struktury. Struktura holdingowa dzięki swojej elastyczności daje możliwość indywidualnego kształtowania strategii przez spółki podległe w jednolicie określonych dla wszystkich w ramach tej struktury ram. Dzięki przejrzystości i prostocie tej struktury holdingowej oraz jej wielkiej pojemności, a jednocześnie możliwości w miarę szybkiej zmiany poszczególnych jej elementów, holding odpowiednio zarządzany jest wyjątkowym połączeniem rozmiaru, siły i odporności na burzliwe zmiany otoczenia, czyli jest bezpieczność funkcjonowania holdingu. Większa niż spółki na przykład akcyjnej czy też z ograniczoną odpowiedzialnością. W holdingu kolejną zaletą jest możliwość tworzenia własnego zaplecza surowcowego, własnej sieci sprzedaży i towarzyszącej jej sieci usługowej oraz prowadzenia własnej polityki cenowej. Siłą holdingu jest też możliwość wzajemnego finansowania działalności poszczególnych podmiotów bez pośrednictwa banków. Zaletą holdingów jest też wielopodmiotowość struktury holdingowej, która wymusza przekształcenie się podmiotu nadrzędnego w jednostkę zajmującą się także zarządzaniem, co daje możliwość odchudzenia, mówiąc w cudzysłowie, administracji. No i niestety są też wady struktur holdingowych. Otóż jedną z wad holdingów jest wymagany szczególny nadzór ze strony zarządu nad systemem informacyjnym w zakresie obiegu informacji. Błędy i niedopatrzenia w tej kwestii prowadzą do błędów, a nawet zaniku koordynacji między poszczególnymi elementami holdingu. W holdingu istnieje też możliwość nadmiernego wpływania na podmioty zależne przed przez podmiot nadrzędny oraz mogą wystąpić duże rozbieżności, szczególnie dla słabszych uczestników holdingu, w uwzględnieniu interesów poszczególnych podmiotów zależnych w strategii całego holdingu. Więc wiadomo, jak każda struktura, holding ma zalety i wady. Ważne, ażeby wiedzieć, że holding można stworzyć jako yy, i może on funkcjonować sprawnie jako ugrupowanie kapitałowe. Mam nadzieję, że dzisiaj cechy holdingów i ogólnie informacje o holdingu jako przykładzie ugrupowania kapitałowego udało mi się Państwu przedstawić. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Zapraszam serdecznie do subskrypcji mojego kanału i do usłyszenia niebawem.